Kim chciałabyś zostać, jak będziesz duża i dojrzała?
Owocem Jogobelli. Wtedy trafię do pysznego jogurtu Cot.
Jogobella, Jogobella, łapie tylko owoce słońca. Jogobella, Jogobella, tyle słońca musi być.
Wasz jogurt tego nie potrafi.
Cot Jogobella, ten z ekstra dużymi kawałkami owoców. Ekstra!
Teraz Tchibo przedstawia wyjątkową kawę. Tchibo Exclusive. Skomponowaną wyłącznie z najświeższych ziaren, pochodzących z górskich plantacji w Ameryce Południowej. Spróbuj nowej Tchibo Exclusive. Delektuj się ekskluzywnym smakiem kawy, jakiej jeszcze nie było. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Oxford, Wielka Encyklopedia Świata 2003. Najnowsze na bieżąco aktualizowane dane i wydarzenia. 70 tysięcy haseł, tysiące zdjęć, setki map. Co miesiąc nowy tom. Oxford, Wielka Encyklopedia Świata 2003 z kolekcją stylowych, wiecznych piór. Skarb każdej biblioteki. Pierwszy tom z piórem Watykan tylko 19,50. W kioskach również kolekcja bestsellery literatury i Pan Tadeusz.
Czy ubezpieczenie twojego samochodu jest koszmarnie drogie? Ubezpiecz go taniej przez telefon.
Halo?
Towarzystwo Ubezpieczeń Link 4, dzień dobry.
Link 4 to OC i AC Direct przez telefon. Bez oddziałów, bez biurokracji, wszystko pod jednym numerem telefonu. 22 444 4444. Taniej nawet do 30%. Dzwoń.
Kto pierwszy zrozumiał, czego brakuje człowiekowi do pełni szczęścia? To Wedel odkrył sekretną recepturę, dzięki której tylko wedlowskie ptasie mleczko ma ten niepowtarzalny smak lekkiej, puszystej mlecznej pianki zanurzonej w przepysznej wedlowskiej czekoladzie. Jedyne o smaku niebiańskiego szczęścia. Prawdziwe wedlowskie ptasie mleczko.
Nowy żel pod prysznic z eterycznymi olejkami z drzewa sandałowego, róży i cedru. Nowy Palmolive Aromatherapy Tranquility.
Monika Olejnik, Kropka nad i, witam Państwa. Różne spojrzenia na Unię Europejską. Gośćmi Kropki nad i będą były minister spraw zagranicznych Bronisław Geremek i były szef Komitetu Integracji Europejskiej, doradca samoobrony Ryszard Czarnecki. Zapraszam.
Przez cały rok nasi zawodnicy opowiadali dowcipy, a my spośród nich wybieraliśmy najlepszych.
Do finału zakwalifikowała się czwórka absolutnych czempionów.
Nasze jury
Dzień dobry.
Zadecyduje, kto otrzyma nagrodę główną.
Czyli samochód.
Tak, zapraszamy na wielki finał.
Maraton Uśmiechu, finał. Zaraz po programie Chwila Prawdy.
Sponsorem programu jest wydawca serii szaradziarskiej Krzyżówki z Koroną.
International Paper. Największy na świecie producent papieru. Od 11 lat w Polsce. Papiery biurowe Pol stworzyliśmy z myślą o Tobie. Najwyższa jakość i niezbędna w pracy perfekcja. Cieszymy się z Twoich sukcesów. International Paper Kwidzyn. Wspólnie tworzymy świat.
To ma być kryształ? Oczywiście sztuczny. Ale twarde krzesła. Garsonki z zeszłego roku. Zrób coś z tym żywopłotem.
Nowa Toyota Avensis w testach bezpieczeństwa Euro NCAP osiągnęła najlepszy wynik w historii motoryzacji.
Jutro na Wspólnej.
Chciałem pogadać o Kamilu.
No co, przeskrobał coś?
No widzisz, chodzi o to, żeby ona i on, to znaczy oni, żeby nie posunęły się, żeby nie doszło za szybko do...
No rozumiem, że znaczy, żeby oni nie...
O, dokładnie o to mi chodzi.
Dobrze.
Serial na Wspólnej. Jutro o 20:10 w TVN.
Program sponsoruje firma Hop, producent napoju Hop Premium Orange.
Teraz jesteś w mojej strefie.
Zadzwonisz po taksówkę.
Zadzwonimy ode mnie.
Ale tu nie ma telefonu.
Jest. Rozmawiaj ile chcesz. Jesteś w mojej strefie plus.
Więc mogliśmy zadzwonić z dołu.
Nawet z kawiarni.
Duża to twoja strefa.
I łatwo się aktywuje. Wystarczy wysłać SMS-a z miejsca, gdzie najczęściej bywasz. No, może aktywujesz u mnie?
Aktywuj Strefę Plus i łącz się tanio z numerami stacjonarnymi w całej Polsce.
Mamo, a kiedy będziemy mieć braciszka?
Chcesz wafelka? Kruche wafle przekładane pysznym kremem w 5 smakach. Wafle familijne, jak to w rodzinie.
A może chociaż chomika?
Spójrz, jaki jestem poręczny. To ja, nowy majonez dekoracyjny Winiary. Kiedy dekoruję, aż chce się jeść.
Nowy majonez dekoracyjny Winiary. Przyjemność zdobienia, radość z jedzenia.
Te babeczki są w kropeczki, ja to chwalę sobie. Z każdą kropką więcej smaku. Kropek jest tu mrowie, w tych foremkach są babeczki. Każda swój charakter ma, na babeczkach są kropeczki. Zjedzmy je ty i ja, na babeczkach są kropeczki. Zjada je cały świat. Kręcą światem. Babeczki w kropeczki tylko od Gelwe.
Tylko w Plusie niewykorzystane darmowe minuty i SMS-y przechodzą na kolejne miesiące. Możesz je uzbierać nawet w sześciomiesięczną kumulację. Super kumulacja tylko w Plusie, a w promocji super telefony.
Wydaj lekką ręką 10 tysięcy złotych. Kup Princesę i wygraj kartę płatniczą albo 1000 innych nagród. Jeszcze stówa? Lekka Princessa, lekka wygrana.
Zadzwoń do mamy.
Soczysta Fanta, nowa pomarańczowa i nowa cytrynowa.
Jest zmienna jak ja.
Jest oszczędna jak ja. Jest dla mnie.
Taka jak ty. Jedyna taryfa ze stawką malejącą. Era. Możesz więcej.
W 333 roku przed naszą erą Aleksander Macedoński przeciął węzeł gordyjski.
W roku 64 Neron podpalił Rzym.
Dzieje Greków i Rzymian. Wielcy bohaterowie starożytności, wydarzenia, fakty.